Ready, steady, zapach. Dawaj, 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 dawaj. Zapach, szukaj. Gdzie jest zapach? Jacie, jacie. Gdzie jest zapach? Gdzie jest zapach? Gdzie jest zapach? Jacie, jacie. Gdzie ten zapach? No, hopa. Tam nie ma. Tu nie ma. Hop. Nie ma? Tu też nie ma zapachu, nie? Okej, brawo, nic nie było, ale teraz będzie. Uwaga! Woo! Woohoo! Woo! Woo! Siad! Brawo!